Witam serdecznie.
Już w maju druga edycja, w czerwcu, przepraszam, druga edycja MMA VIP.
Mamy Igrzyska Rozkminiaczy w ramach MMA VIP 2. No, ciężko o większych wariatów internetowych niż ci, którzy są zaprezentowani na karcie. Oczywiście mówię wariatów w cudzysłowie, bo sam śledziłem niejednokrotnie te ich różne akcje internetowe i niejednokrotnie miałem z tym dużo, dużo ubawu, także myślę, że jeśli chodzi o walki super rozrywkowe, to trafiliśmy w dziesiątkę. Dużo słyszałem również o chłopakach do wzięcia, na przykład Jarek Elegancko. No i myślę, że ta konferencja będzie również przedstawiała trendy, potencjalne pojedynki na przyszłość. Mogę dzisiaj tutaj zdradzić, że Jarek Elegancko, no jest duże prawdopodobieństwo, że Jarek Elegancko się również na konferencji pojawi. Nie sam, nie sam.